Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dziś horoskop dla raka na czerwiec. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeżeli mielibyście do mnie jakieś pytanie, do moich kart, to zachęcam do napisania do mnie na adres mailowy tarocistkaewelina małpa gmail kropka com, a ja na takie pytania odpowiadać będę w filmie, w wiadomości głosowej na WhatsApp lub Messenger, a lub drogą mailową. Przypominam o tym, że trwa letnia oferta, specjalna oferta, gdzie możecie wykupić dwa pytania w cenie jednego. Również są z promocje na sesje prywatne. Wszystkie informacje możecie zobaczyć na moim Facebooku, na moim blogu, na moim Instagramie. Linki znajdziecie tutaj na, na YouTube, także zachęcam do zaglądania. A i jeszcze jedna uwaga. Moi drodzy, jest to mój nowy kanał, który założyłam trzy dni temu, z racji tego, że mój pierwszy kanał na YouTube został zhakowany pod tą samą nazwą. Miał ponad jedenaście tysięcy subskrypcji, także jeżeli gdzieś tam będziecie widzieć, to jest właśnie mój stary kanał, na który już niestety nie, nie jestem w stanie dodawać filmików, dlatego musiałam utworzyć nowy. No ale że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, którego ja jeszcze nie odkryłam. Mam nadzieję, że niebawem ta informacja do mnie przyjdzie. Także no póki co, póki co nie. No, będę nagrywała filmiki właśnie tutaj na ten kanał. Tutaj znajdziecie horoskopy, znajdziecie um, serię Wybierz kartę um, i, i wiele innych, także zachęcam do subskrypcji. Um, no dobrze, to by było na tyle. Teraz przejdę do kart. Co czeka raki? Zacznijmy od spraw finansowo-zawodowych. Tutaj bardzo ładnie, drogie raczki, pokazują mi się, powiodą się Wasze plany, przypływ gotówki, zakup, również zakup jakichś mebli, jakichś mebli do domu, jakichś mebli do ogrodu chociażby, czy no, renowacja domu. Takie historie również mi się pokazały w sprawach właśnie finansowych, ale są na to pieniądze. Generalnie stabilizacja finansowa i takie um, no przypływ, przypływ tych finansów. Rzeczywiście tutaj, rzeczywiście te finanse dobrze wyglądają. Sprawy zawodowe również, sukces powiedziałabym. Także jeżeli cokolwiek robicie, róbcie to, idźcie w tym kierunku, bo jest to dla Was dobre i to zacznie się niedługo, albo jesteście w trakcie tego, że już Wam się to wszystko realizuje bardzo pomyślnie i tak też będzie. Czyli czerwiec będzie takim miesiącem, gdzie rzeczywiście te sprawy finansowo-zawodowe będą bardzo, ale to bardzo satysfakcjonujące.
E, sprawy uczuciowe. I tutaj mi się pokazuje, moje drogie raczki, pewne sytuacje. Tutaj jest transformacja. Transformacja mi się pokazuje w sprawach e, uczuciowych. I teraz tak, może to być transformacja związku na przykład. E, coś musi umrzeć, żeby nowe mogło się narodzić. Jakieś sprawy. Jeżeli coś Was gdzieś męczyło w związku, coś, coś nie funkcjonowało tak, jak powinno, tak? Bądź e, mieliście razem z partnerem jakąś, jakąś sytuację taką niekoniecznie między Wami, tylko gdzieś jakąś taką sytuację, która gdzieś Wam ciążyła, to tutaj ona się po prostu, wiecie co, ona zwyczajnie umrze śmiercią naturalną. To gdzieś odejdzie, bo tutaj mi się pokazuje fajne partnerstwo, dogadanie się i dużo, dużo radości. Dużo radości, dużo miłości, lekkości takiej. Także, kochani, ja zawsze powtarzam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zawsze po burzy wychodzi słońce, tak? Jest tyle tych, tyle tych powiedzeń, ale one są naprawdę um, bardzo, bardzo trafne, bardzo trafne. E, I tutaj osoby, które, które nie są w związku, to pokazuje mi się transformacja waszego życia uczuciowego, czyli już nie będzie tak, jak było. Jeżeli jesteście sami, to ta samotność, to już mi się pokazuje odejście tej samotności, pokazuje mi się partnerstwo, lekkość taka, czyli związek. Może, może, możecie poznać kogoś, gdzie na początku właśnie teraz w czerwcu wejdziecie w tą relację na zasadzie miło, lekko i przyjemnie, tak? Nie miejcie od razu żadnych takich oczekiwań, że tak, to już do grobowej deski i, i w ogóle najlepiej nie, no ślub i w ogóle dzieci i wszystko, tak? Nie, nie miejcie oczekiwań. Wchodźcie z lekkością taką, cieszcie się tym, co jest tu i teraz, bo to jest najistotniejsze. A nasze, bo, bo nasze tu i teraz tworzy nasze jutro. Tak działa właśnie prawo przyciągania, bo to my kreujemy swoje życie. Czyli im bardziej szczęśliwi jesteśmy teraz i tu, to taką energię wysyłamy. Taką energię wysyłamy do wszechświata i wszechświat nam wtedy to samo przesyła, tak? Czym wibrujesz, co wysyłasz, to, to do Ciebie wraca. Także tego się trzymajcie, drogie raki. Tutaj rzeczywiście sprawy uczuciowe pięknie wyglądają i, i nie bójcie się, że, że coś, coś się skończy, bo coś musi się skończyć. Taka, taka kolej rzeczy, tak? Po to, żeby nowe mogło się urodzić, ale będzie to jeszcze lepsze, jeszcze bardziej pozytywne dla Was. Ogólna energetyka. Co karty mi pokazują? Samopoczucie własne. Włożycie dużo pracy w swój rozwój. I to jakikolwiek rozwój, czy to intelektualny, czy to rozwój osobisty w sensie tutaj duchowym na przykład, tak? Czyli na przykład medytacje i inne takie rzeczy. Rozpoczniecie też, będziecie otwarci na rozpoczęcie czegoś nowego, e, czyli bardzo sprzyjająca energia, bardzo taka miłosna energia, tak? Bardzo um, Taka wysoko wibracyjna, bym powiedziała. Także tutaj, moi drodzy, moje drogie raczki, um, naprawdę bardzo ładnie czerwiec wygląda. Także ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Oby, te, oby ta przepowiednia się spełniła. Um, ja zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. Proszę o subskrypcję, lajkujcie moje filmiki, przesyłajcie znajomych, znajomym. Dziękuję za uwagę i do, następ- do następnego razu.